Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie pięć procent do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P dziewięćdziesiąt, mogliśmy dropnąć aż pięćset złotych z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Siemaneczko, słuchajcie, to kolejny odcinek z GeForce Skina. Mamy sześćdziesiąt tysięcy i dzisiaj spróbujemy z tego zrobić, kurde, setkę. Ale nie wiem, czy się to uda. No na pewno ja bym te kosy chociaż oddawały. Tu dajmy sobie dwie koski, na spokojnie. Dwa Excaliburki. I myślę, że postawić na dwa hole. Myślę, że tak może, może to być dobre. Na dwóch graczy tryb norm... Underdog będzie jak chuj. Under... Underdog, underdog na dwóch graczy. Czuję to w kościach po prostu. Ja już wiem, że ta bitwa jest bitwą wygraną. Ja już to wiem. I może będziemy mieli osiemdziesiąt tysięcy po tej bitwie. No miejmy taką nadzieję. Miejmy taką nadzieję. Naprawdę dobrze nam idzie ostatnio. Naprawdę bardzo dobrze. Mieliśmy osiem tysięcy, teraz sześćdziesiąt tysięcy po, po trzech odcinkach. Więc no, obyśmy to wygrali. Dobrze, jest dobrze, bo pamiętajmy, że musimy mieć jak najgorszy drop, bo to jest tryb underdog. O kurwa, no to zachciało mi się underdoga. No to mi się zachciało underdoga, no i mam underdoga, nie? Jakim cudem to jest tyle warte? No proszę cię, howl, dropnij mu howla i jest po sprawie, nie? O! O nie, trzy tysiące tylko, no nie, no pięć i pół tysiąca z howla to jest naprawdę ciężko nadrobić. Dropnął, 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 mamy to, wygraliśmy. Wygraliśmy, proszę bardzo. Czułem to w kościach, czułem. Wiedziałem, że ten howl na koniec coś mu dropnie i wygrałem to. Razem, widzowie, to wygraliśmy, tą bitwę piękną. No i mamy w tym momencie siedemdziesiąt cztery tysiące. Już naprawdę grubo, już naprawdę dużo tego jest. Dobra, wiecie co, Big Ballerów dawno nie było. Wiem, że to jest głupie. Na underdogu na czterech graczy. Tak, o, dla kontentu już. Mogę stracić te pieniądze, ale jak ktoś dropnie z nich coś takiego za dziewięćdziesiąt tysięcy na przykład, albo za siedemdziesiąt tysięcy, to naprawdę nie, nie, no nie uwierzę, no nie uwierzę po prostu, że no na tym da się zrobić bańkę, na luzie. Na takiej bitwie da się zrobić bańkę. Tylko tutaj by musiały lecieć naprawdę, no by musieli mieć farta. To jest underdog, więc musimy mieć najgorsze skiny, więc oby oni tutaj dropili te naprawdę, no i chuj, zachciało się underdoga dawać, no to mam underdoga, to już na sto procent tego nie wygram, bo by każdy z nich musiał dropnąć droższego skina od mojego. To jest tak naprawdę mało prawdopodobne, bo to jest Big Baller. No, patrzcie jak mi lecą. No.
No dobra, ale ja chciałem sprawdzić, czy ktoś z nich by miał szansę na dropnięcie właśnie tego Howla, nie? W sensie White Lotusa albo, albo tych rękawiczek. Bo ja nieraz robiłem tu bitwę, nieraz tutaj wygrywałem. O właśnie, taki White Lotus jakby trzy naraz wypadły, wiecie ile to by było kasy? To by było kasy wychluj, wychluj. No tak krzyczy Jerry wygrał, no patrzcie ile, ile siana, musiał pocała, nie, nie, na zero wyszedł. To śmieszna bitwa w sumie. Śmieszna bitwa, dobra, no już takich nie robimy, no chciałem zaryzykować, tak o, może akurat nóż widelec bym wygrał. Lorka jedna, Excalibur jeden i Shadow Daggersy uzupełniające. No i dobra, i taka bitwa na trzech graczy, tryb. Na dwóch graczy, za duże ryzyko jest na trzech. Underdog, czuję underdoga w kościach. Wiecie widzowie, ja czuję w kościach, kiedy ja wygram bitwę, nie? Bo to jest intuicja, to po prostu musisz zaufać intuicji. Mm, i tyle tak naprawdę, nie? I tu tak naprawdę intuicja decyduje o tym wszystkim. Czy wygrasz, czy nie wygrasz. No i proszę, no i proszę, już dla niego jest przede wszystkim, no w sumie podobnie, podobnie, no i chuj. I po bitwie, no dobra, nie słuchajcie tego, co ja gadam, żadna intuicja nie istnieje. Nie ma żadnej intuicji, po prostu to jest mój wymysł. No i to jest los, to jest Bóg losus, Bóg losus. No może jeszcze wygram jakimś magicznym cudem, ale to bym musiał, nie wiem, co dropnąć, kurwa, pięć tysięcy to bym wygrał. Dałem mu pięć kafla i elo. Ty, ale było blisko, żeby to wygrać w sumie. Było naprawdę blisko. Tysiaka brakło. No naprawdę spoko. Dobra, zróbmy sobie jeszcze jedną bitwę. Tak, żeby wiecie, ten szejka nie dawałem dzisiaj. Konduktorka dwa razy. Kurwa, Olympiusa wpierdol. Dobra, taką bitwę robimy. Na czterech graczy taka bitwa. Miejmy nadzieję, że ona coś tutaj zdziała. No żebyśmy wygrali, nie? Żebyśmy coś wygrali. Miejmy tylko nadzieję, że coś wygramy, bo jak nie wygramy, to będzie lipa. To będzie lipa totalna, widzowie, no. To ja wam mogę powiedzieć. Okej, no kurde, Henry. O, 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 naprawdę dobry drop. O kurwa, Henry dwa tysiące, no on mi nie da wygrać, no Olympius. Henry wygrał. Roz, roz, rozmiażdżył na kawałki. Ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym filmie, siemano.